Jestem w tej chwili na węźle Brzęczkowice z drogi ekspresowej S jeden. Zjeżdżam na autostradę A cztery. Jadę w kierunku Katowic. Jest to, można powiedzieć, alternatywna droga do połączenia dojazdy do, do, do dojazdu do Katowic od strony Dąbrowy Górniczej. Troszkę kilometrów oczywiście tutaj dokładamy, ale w związku z remontem na drodze S osiemdziesiąt sześć, no jest to na tą chwilę dobra alternatywa. Mogłaby być dobra alternatywa, gdyby nie to, że na autostradzie również mamy remont. Na szczęście tutaj faktycznie ten, ten remont, te prace tutaj na, na wiadukcie w Brzęczkowicach pomiędzy węzłami Mysłowice a Mysłowice-Brzęczkowice, że tutaj faktycznie są zachowane po dwa pasy ruchu w każdą stronę, więc tutaj raczej nie tworzą się korki. Natomiast szkoda, że tak naprawdę te prace w ten sposób, ten, w ten sposób zagospodarowano czasowo, bo dużo lepiej by było, gdyby osiem szóstkę zaczęto robić, jak już skończą tutaj robić ten, ten wiadukt, bo na tą chwilę to wygląda tak, że mamy, jadąc do Katowic, musimy się dostać do nich poniekąd no jak, jak do twierdzy, tak, więc troszkę takie nie z każdej strony rozkopiemy drogi dojazdowe do Katowic, to tak troszeczkę na moje oko bez sensu. A remont wiaduktu w Mysłowicach to nie jedyne tak naprawdę utrudnienie tutaj na A cztery, bo już w samych Katowicach na wysokości Giszowca i Nikiszowca, pomiędzy tymi dwoma katowickimi dzielnicami, również mamy remont wiaduktu. Co za tym idzie, mamy dość mocne spowolnienie ruchu, bo tutaj już możemy, pomimo że tu jeszcze nie było ograniczenia, to już w zasadzie jadę z prędkością osiemdziesiąt na godzinę. Tu jest ograniczenie do stu dziesięciu, następnie do osiemdziesięciu, a spodziewam się, że im większy ten ruch, to to spowolnienie będzie jeszcze większe. I tutaj, proszę bardzo, mamy remont, remont wiaduktu.
Tak więc wybierając drogi do Katowic, no trzeba się bardzo mocno zastanowić, którędy jechać. Tak jak mówię, tutaj jadąc przez S jeden i przez A cztery, przynajmniej w niektórych godzinach, nie stoimy, nie stoimy w korku. A na dziewięć czwórce, na S osiemdziesiąt sześć stoimy. I to tak naprawdę stoimy w korkach kilometrowych.